Gęsta atmosfera po przegranym meczu z Miedzią, mamy rozumieć, że już opadła. Jak w tej chwili drużyna Zagłębia Lubin przygotowuje się do najbliższego meczu?
Znaczy nie można powiedzieć, że opadła, bo wiadomo, derby to są derby, przegraliśmy dwa zero, no i analiza była wczoraj na temat tego meczu. No, na pewno w głowach siedzi ta porażka z Miedzianką, ale teraz musimy się skoncentrować na Termalice. Wiemy, że kibice z nami będą i musimy tylko tam pojechać i wygrać.
Zagłębie gra po to, by awansować do Ekstraklasy, więc no, zwycięstwo na terenie lidera na pewno i podbuduje morale, no i, i, i da te ważne punkty.
Na pewno tak, no, w ostatniej kolejce Termalica nam uciekła na trzy punkty. Bodajże Wisła Płock nas dogoniła, no i w czubie jest gęsto i musimy tylko wygrać, żeby polepszyć naszą sytuację i żeby jej nie pogorszyć.
A jak stosunki między zawodnikami w szatni Zagłębia Lubin? Mieliście jakieś żale do siebie, czy wszystko jest w porządku i, i naprawdę w tej chwili myślicie tylko o najbliższym spotkaniu?
Myślę, że żadnych pretensji czy żali nikt do siebie nie miał, tak, wiadomo, tam było kilka sytuacji, w których mogliśmy strzelić bramkę, w których mogliśmy też zachować przy stracie bramki lepiej, no ale to jest drużyna i sport, zesp- gra zespołowa, no i musimy razem się z tego podnieść, tak? Nikt nie ma do nikogo pretensji.
Właśnie, a wczorajsza analiza, o której wspominasz, to było wytykanie błędów, czy raczej wspólne tak naprawdę tłumaczenie sobie, gdzie mogło być lepiej?
Na odprawach analizujemy te bramki, no też wiadomo, zdarzają się, jeśli tracimy bramkę, to zdarzają się też błędy. I nie jest tak, że sobie wytykamy, tylko bardziej uczulamy się na przyszłość, żebyśmy tych błędów w następnych meczach nie popełniali więcej.
Długo nie mogłeś zasnąć po tym spotkaniu z Miedzią i analizowałeś tą taką ważną sytuację, która mogła odmienić losy spotkania?
No na pewno była to sytuacja stuprocentowa. Wiem, że mogłem zachować się też lepiej, ale to jest moja decyzja, tak? To było, nie wiem, ile miałem, może sekundę, dwie sekundy na podjęcie decyzji. Podjąłem taką decyzję, no niestety nie wyszło. No i trzeba pracować dalej i mam nadzieję, że z Termaliką będę miał sytuację, teraz ją wykorzystam.
Po jedenastu kolejnych spotkaniach, w których K G H M Zagłębie Lubin punktowało, przyszła porażka z Miedzią Legnica i jak morale w drużynie cztery dni po tym meczu?
No z pewnością trzeba uczciwie powiedzieć, że mecz z Miedzią to był dla nas zawód i to był dla nas cios po tych, po tych meczach, w których naprawdę prezentowaliśmy się dobrze i było to poparte też wynikiem. Dlatego no, cel na ten tydzień to było szybkie odbudowanie zespołu i szybkie wyciągnięcie wniosków, e, sprawdzenie tego, co nie grało, co, co nie wyszło i już skupiamy się na tym, aby powrócić na te właściwe tory e, meczów zwycięskich.
Trenerze, wczorajsza odprawa tak naprawdę zakończyła temat i rozliczyła temat Miedź Legnica?
E, tak, tak. E, tutaj pokazaliśmy zawodnikom błędy, e, konkretne rzeczy i tak naprawdę ta odprawa służyła też już jak najlepszemu przygotowaniu się do meczu. Także no wszystko w kontekście przyszłości, a nie rozpamiętywania błędów, które były.
Możemy rozumieć, że ten najbliższy ligowy mecz w Niecieczy z liderem zawodnicy Zagłębia Lubin potraktują jako możliwą formę szybkiej rehabilitacji?
Jak najbardziej. Na pewno no, stan podwyższonej gotowości w tym tygodniu. Zawodnicy mają, mają świadomość tego, że no, przed nami jeszcze są trzy mecze, a najbliższa okazja no, wygląda na najlepszą do tego, żeby się zrehabilitować, aby właśnie powrócić do, do, do gry, aby pokazać, że Zagłębie no, zasługuje na miejsce premiowane awansem do Ekstraklasy.
Te pierwsze dni, tak jak wspominał trener, poświęciliście troszeczkę na odbudowę tej atmosfery w szatni, dobrej atmosfery. A jak same przygotowania piłkarskie do tego spotkania z Termalicą?
Na pewno tutaj podkreślaliśmy to, że no, zawodnicy no, w tym tygodniu muszą sięgnąć gdzieś do swoich rezerw, do tego, aby, aby pokazać już w tygodniu przygotowawczym to, jak są, jak są dysponowani. No bo, no bo myślenie o meczu to, to rozpoczyna się z momentem zakończenia poprzedniego, a nie tylko dwadzieścia cztery godziny przed meczem. Także w tym tygodniu no, chcieliśmy wyzwolić w zawodnikach no, wielkie, wielkie zaangażowanie, wielką wolę walki i chcemy tego ducha pokazać już w niedzielę w Niecieczy.
Kibice chcą zapewne usłyszeć, czy udało się wyzwolić tego ducha, czy to dopiero okaże się w niedzielę.
No, trzeba powiedzieć, że, że to, co zawodnicy prezentują, jak chcą odpowiedzieć na, po tym meczu przegranym, no, no jest budujące i my jesteśmy tutaj pełni wiary w ich, w ich, w ich możliwości, w ich umiejętności, no ale przede wszystkim w tę, w tę wolę walki i pokazania się z jak najlepszej strony.